Cześć. Mam na imię Bartek i pracuję jako doświadczony asystent w dziale audytu w E Y. Na co dzień, poza liczbami, interesuję się również sportem, szczególnie sportami wysokich lotów, czyli skokami narciarskimi. Ostatnio też moją uwagę przykuł polski teatr. Spytasz, kim właściwie jest audytor? W żadnym wypadku nie jest to kontrola skarbowa. Bardziej powiedziałbym, że jest to taki detektyw finansowy, który analizuje procesy biznesowe i pomaga spółkom działać zgodnie z przepisami. Po to właśnie jesteśmy. Dzięki naszej pracy biznesy mogą rozwijać się bezpiecznie i bezsprzecznie. A teraz do rzeczy. Szukamy nowej osoby do naszego działu audytu. Jeśli interesuje Cię praca w globalnej firmie doradczej i chcesz zdobywać, jakby nie patrzeć, unikatowe doświadczenie z zakresu takich branż jak nieruchomości, telekomunikacja czy też energetyka, myślę, że to może być coś dla Ciebie. Na co dzień wykonujemy rozmaite analizy, weryfikujemy dane finansowe otrzymywane od klienta, a od czasu do czasu widać nas także w mediach społecznościowych. Poza tym codzienna współpraca z osobami takimi jak główna księgowa, dyrektor finansowy na pewno pomagają w zbudowaniu takiego swojego biznesowego ja. Dołączając do naszego zespołu, masz zatem szansę posmakować tego kawałka tortu zarówno od strony powstawania sprawozdania finansowego, jak i od strony analizy jego wszechstronnej zgodności. Zapraszamy do rekrutacji do naszego zespołu audytu, jeśli masz analityczny umysł, lubisz pracę z danymi i łączysz kropki, chcesz poznawać różne branże i ekspresowo rozwijać się, pracując w różnych zespołach, a także nie boisz się zadawania pytań i masz tą ciekawość audytorską, tę nutkę kreatywności. Brzmi dobrze? Aplikuj już teraz i dołącz do E Y. Jeśli potraktujesz tę przygodę jako ciekawe wyzwanie, gwarantuję Ci, że zaczniesz swoją karierę poziom wyżej. Do zobaczenia w pracy lub na spektaklu.